Witajcie. Rozmawiamy już od 2 tygodni na temat tego, jak wypełnić życie Chrystusem. Ja wiem, że brzmi to może trochę dziwnie. Sam pomyślałem o tym, że wypełnienie życia Chrystusem może być jednoznaczne z tym, jakbyśmy Chrystusa zamieniali w jakąś materię, ale nie, nie. Ostatnio mówiliśmy o tym, że może być instruktorem naszego życia. Wypełnienie Nim jest tak, jakbyśmy siedzieli u Jego stóp i chłonęli każde słowo, które do nas wypowiada. Mówiliśmy już o 4 rzeczach. Powiedzieliśmy sobie, że wypełnienie życia Chrystusem polega na tym, aby postawić Go w centrum naszego życia. Wspominałem o tym, że musi się stać nadzieją dla naszego życia. Mówiłem także o tym, że jeśli da nam pełne przekonanie i zrozumienie, że pojednał nas z Bogiem całkowicie, że Jego ofiara załatwiła wszystko i nie jesteśmy już poróżnieni. Mówiłem także o tym, że wtedy stanie się dla nas instruktorem. Ale pozwólcie, że zwrócę uwagę na koniec jeszcze na 2 rzeczy. Potrzebujemy tego, abyśmy rozumieli, że On staje się naszą siłą. Tutaj oczywiście muszę sięgnąć do przepięknego psalmu, psalmu 27. Tam na samym początku, w pierwszym wierszu napisane jest: Pan światłością moją i zbawieniem moim. Kogóż bać się będę? Pan ochroną życia mego. Kogóż mam się lękać? Faktycznie, pozwólcie, że przeczytam ten sam wiersz zupełnie w innym przekładzie. Biblia Warszawsko-Praska oddaje to tak. Pan jest moim światłem i zbawieniem moim. Kogóż więc mam się lękać? Pan jest siłą mojego życia. Przed kim miałbym się trwożyć? Chodziło mi o słowo siłą. Tak, tak, to niezwykle ważne. Jeśli Biblia Warszawska mówi, Pan jest ochroną mojego życia, choć jest to bardzo synonimiczne znaczenie, mimo tego zwróćcie uwagę, że chodzi mi o siłę. Tak Chrystus, kiedy jest obecny w naszym życiu, staje się siłą naszego życia. A czego by nie mówić, potrzeba nam sił i to bardzo wiele.
Potrzeba nam sił, żeby żyć w dzisiejszym świecie, aby znosić te wszystkie informacje, które do nas na co dzień docierają, aby radzić sobie z faktem zagrożenia, zagrożenia wojną, zagrożenia nawet niekoniecznie wojną, różnymi zagrożenia ze strony różnych ludzi ze względu na ich dziwaczne poglądy, czasami nawet religijne. Różnie bywa. Zagrożenie czyha wszędzie. Potrzeba nam sił do życia. A kłopoty? Wszyscy mamy ich wiele. W jaki sposób radzimy sobie z tym? Potrzeba nam sił do życia. I Chrystus obecny w naszym życiu może stać się taką siłą. On daje siły, jest siłą, On jest tym, który może pokazać to w każdej naszej życiowej sytuacji. Zacytuję tutaj jeszcze inny tekst, który może przyda się dla tych, którym lat trochę przybyło. A zatem tym, którzy uważają się za bardzo słabych. Prorok Izajasz w 46 rozdziale i tam 4 wersecie mówi tak. Pozostanę ten sam aż do waszej starości. Oj, chyba źle powiedziałem, mówiąc, że mówi to prorok Izajasz. Prorok Izajasz cytuje Boga, który mówi do nas: pozostanę ten sam aż do waszej starości i aż do lat sędziwych będę was nosił. Ja to uczyniłem i ja będę nosił i ja będę dźwigał i ratował. Ależ nadzieja. Bóg może stać się naszą siłą. Jak mu nie ufać? O właśnie, użyłem tego słowa ufność, bo ufanie, zaufanie Bogu jest ostatnim elementem, o którym chcę powiedzieć w kontekście wypełnienia naszego życia Chrystusem. Ludzie ufają różnym rzeczom. Wspominaliśmy już. To bogactwom, to sławie, to pozycji, to znajomościom, różnym sprawom, ale ufność naszemu Bogu winna być ponad wszystko. W 37 psalmie i tam 5 wierszu czytam: powierz Panu drogę swą, zaufaj Mu, a On wszystko dobrze uczyni. Mało nie zacząłem śpiewać teraz tych słów, bo kiedyś, pamiętam, śpiewałem taką pieśń, która miała dokładnie takie słowa. Powierz Panu drogę swą, zaufaj Mu, a On wszystko dobrze uczyni. Potraficie to zrobić? Potraficie bezsprzecznie zaufać? Być może ktoś z was powie, no przecież wierzę. Nie. Wiara a ufność to dwie różne sprawy. O wierze możemy powiedzieć, że, cytując list Jakuba, demony też wierzą i drżą.
A my czasami nawet nie drżymy, kiedy pomyślimy o Bogu. Powiecie, bo my Go kochamy. W takim razie nie lekceważmy Go, postawmy Go w centrum naszego życia. W takim razie nie odkładajmy Go na bok, nie przesuwajmy gdzieś czasu, który chcemy czy możemy z Nim spędzić. Zaufajmy Mu całkowicie we wszystkim. Na koniec tekst z pierwszego listu do Koryntian, z drugiego rozdziału i tam 5. werset. Aby wiara wasza nie opierała się na mądrości ludzkiej, lecz na mocy Bożej. Chrystus stanie się ufnością naszego życia. Tak jak stał się centrum, nadzieją, pojednaniem, instruktorem, siłą i ufnością. Chrystus stanie się centrum we wszystkim. Wypełnijmy Nim swoje życie. Szczerze doradzam. Czas tego wymaga. Powinniśmy się stać takimi właśnie ludźmi, którzy koncentrują się na Nim, tylko na Nim. Wiem, pewnie chcecie z Nim znowu porozmawiać, ale chciałbym, abyście na moment porozmawiali z Nim sami w swoich sercach. Umówmy się. Na chwilę przymykacie swoje oczy, kierujecie myśli ku Niemu i mówicie Mu to, czego naprawdę pragniecie. Panie, bądź centrum w moim życiu. Wypełniaj je całkowicie. Wypełniaj każdej chwili, wtedy, kiedy jestem szczęśliwy, uśmiechnięty i kiedy jest mi smutno. Zmień wszystko, Boże, bo tylko wtedy wszystko nabierze pełnego sensu. Prosimy Ciebie o to, Boże, w imieniu naszego ukochanego Jezusa, naszego drogiego Pana, przyjaciela. Wysłuchaj nas. Amen.